Nauczył mnie pracy, pracy w studio, pracy nad tekstem, takiego zawodowego podejścia do zawodu.
Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym.
Andrzej nie wygląda na delikatnego. On mówi mocnym głosem, a potrafi być tak delikatny.
Małe tęsknoty, krótkie tęsknoty.
Wyrzuciłam Mogielnickiego ze studia. Gdyby jego wersje przeszły, to by nie były tymi piosenkami, które są. I być może dlatego było potem już ostatnie, nie ma już nic na bis.
Wszyscy święci balują w niebie, złoty sypie się kurz.
Uważam go za jednego z największych piszących ludzi piosenki w Polsce.
Mam tuż.
Dla mnie Andrzej Mogielnicki jest postacią mimo wszystko wielobarwną, bardzo kolorową, bardzo rock'n'rollową. Jest takim mięsistym człowiekiem, który żyje pełnią życia.
Siedziałam w studiu lubelskim z Romkiem Lipko i była straszna zima, śnieg po pas. I Mogielnicki przyjechał z Warszawy jakimś tak zwanym stopem i wszedł w kapturze, cały zasypany w śniegu, w takich butach do kolan, no po prostu dziad mróz, <laughs> no tylko. No i zaczął od razu z Romkiem rozmawiać, mówi, co ty tu robisz z moją dziewczyną? Romek, jak to? To wy się znacie? Oczywiście się nie znaliśmy. No i tak jakoś tak zostało.
Andrzej Mogielnicki pisze słowa do piosenek od 50 lat. To on jest autorem przebojowych tekstów m.in. dla Anny Jantar, Ireny Jarockiej, zespołów 2+1 czy Recydywa Blues Band. Jednak największą sławę przyniosły mu teksty do hitów Budki Suflera i Lady Pank. Mimo swoich 72 lat nadal tworzy.
Ja nigdy nie wziąłem pieniędzy za tekst bezpośrednio od wykonawcy czy od kompozytora. Nigdy nie miałem takiej sytuacji nawet. Jak mi się podoba muzyka, piszę za darmo. Ja uważam, że to jest ryzyko moje, no kompozytora, wykonawcy. No tak to jest. No. Jak nie wyjdzie, no to wszyscy razem jedziemy. Tyle, co mam z ZAiKS-u, ale ZAiKS to ci płaci dopiero jak piosenka wyjdzie i staje się hitem. No.
Tak, i ludzie ją słuchają w radio, kupują płytę.
No więc właśnie, no to wtedy tak. No. Uważam, że to uczciwie jest.
Bo do tanka trzeba dwojga, zgodnych ciał i chętnych serc.
Jeżeli chodzi o takie tango, to była zbitka wielu elementów. Tekst tak naprawdę na papierze, jak się go czytało, to nie powalał. <laughs> Ale raz się udaje, a 500 razy się nie udaje.
Wszystko, czego dziś chcę, Pamiętaj o tym,
Przekaz jest prosty. Niczego nie było w sklepach. Niczego chłopak nie mógł dać dziewczynie. No to jak nie możesz mi niczego dać, to daj mi tę miłość. Daj mi to, co masz.
Czego dziś chcę. Pamiętaj o tym, dolecieć raz. Tam
Dla mnie iść do nieba kojarzyło się tylko z Bogiem. I śpiewając w Opolu nie miałam zielonego pojęcia, że chodziło o orgazm.
Iść, ciągle iść w stronę słońca.
Ja sobie czasami pisząc piosenkę wyobrażam cały musical. Po prostu losy bohatera. I piszę jedną arię, jedną piosenkę piszę z tego musicalu, który nie istnieje, zupełnie tylko on w mojej głowie istnieje. I wtedy ten bohater u mnie dostaje właśnie, że tak powiem, twarz, wszystko i tak dalej. Tak, i jakieś story. To tak jest. No.
Przebudzony właśnie dzień.